Od ilu lat firma Sprint angażuje się w jakąś działalność sportową, w mecenat sportowy, nazwijmy to tak?
No trudno było <laughs> powiedzieć, ale myślę, że to sporo lat. Firma już ma 20 lat i dużo się nie pomylę, jak koło tych lat.
Warto inwestować w ten nasz warmińsko-mazurski sport? No i w takie imprezy jak dzisiaj, bo to też element tego sportu, prawda?
No myślę, że muszą być tego typu działania i chwała Gazecie Olsztyńskiej, że to robi. No ale ktoś to musi. Akurat Gazeta Olsztyńska jest wiodącym tutaj wydawnictwem i dobrze, że to robi. Także ja to całkowicie pochwalam. A sport to jest to, co my wszyscy kochamy.
Bal się powoli rozkręca, ale wróćmy jeszcze do tych typów czytelników. Kto był pana faworytem przed rozstrzygnięciem? Jeszcze jak pan przeczuwał, typował?
To znaczy, no rzeczywiście tak byłem blisko pana Krzysztofa Hołowczyca, jeżeli chodzi o zwycięstwo. Natomiast no, nie mógłbym powiedzieć, że
Że był pan pewien, tak?
tak to raz, a poza tym tak ustawić jakąś kolejność, to są trudne rzeczy.
A, że kolejność by pan przewidział. Zabrakło kogoś pana zdaniem w tej dziesiątce?
No może, to trudno mi jest tak powiedzieć. Na pewno jest sporo jeszcze wspaniałych sportowców, którzy powinni być zauważeni. I tu właśnie media są od tego, żeby wyłuskiwać właśnie takie sporty, jak to pięknie właśnie olimpijczyk w gimnastyce powiedział, że może mało było o sporcie właśnie typu gimnastyka artystyczna czy sportowa, to nie chciałbym teraz to jakby zniekształcić,
No tak, a tu Paula Plichta na drugim miejscu, prawda?
ale to było piękne, no. Tym bardziej, że akurat piękny przedstawiciel właśnie tej dziedziny sportu.
Dokładnie. Dziękuję serdecznie w takim razie za rozmowę.